Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj uznałem, że zagram sobie w Battlecrafta. Ja tutaj coś spróbuję, dołączę do czerwonych, bo mój ulubiony kolor. Oj, jednak się nie da. Albo da się, dobra. Także jak tu się respiło, bo już nie pamiętam. Klasa, to nie to, statystyki. Graj, o właśnie. Co to jest? Losowy punkt respawnu. Dobra, tu się zrespimy.
Naprzód! Musimy wygrać tą bitwę!
Okej. Idziemy. I tak wiem, że tego nie wygram. <laughs> Polegnę tu, ale trudno. Wykminiłem sposób, jak to zrobić, żeby to wreszcie nagrać jakoś normalnie. Żeby mi to wreszcie wyszło. Wow, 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 kto tu strzela? Już na, nawalają do mnie. Nie wiem skąd w ogóle. Tam ktoś jest, to chyba mój. To, to nie będziemy strzelać do swoich. <laughs> I spróbuję coś tu ugrać, coś tak trochę cicho jestem. Teraz będę musiał głośniej mówić, bo jest tu dużo strzelania, huku i nie wiadomo czego. Wow, wow, wow. Tam są, tam są, tam są. Dobra, strzelać tam do niego. Ja pierniczę, ile osób go atakuje, ja se trafić nie mogę.
Przejęliśmy
Ja pierniczę, jak tu głośno. Ja tu ogłuchnę zaraz. Nie będę robił pauzy wam teraz. Chryste, panie. Coś tu się wyrabia. Allah Akbar. Kurde, tak blisko było. Ale rozwalił ktoś. B, granat. Uwaga. Pierdyknęło. Ty no, jak ogłuchnę. Wow, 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 wow. Naprawdę, ja nie żartuję, to ogłuchnę. Tfu, tfu, tfu. Nie chcę tu ogłuchnąć. O, jest ciszej, na szczęście. Nie no, naprawdę, ściszcie sobie trochę, bo to was normalnie głusi będziecie. Pusto. Gdzie te drzwi? Jak tam się na górę włazi? Kurde, ktoś chyba schody rozwalił. Teraz dobra kampa tam jest. Bo nikt tam nie wlezie specjalnie. Spróbujemy. Ajajaj. Ajajajajaj. Kurde no. Mój, mój poziom parkura wynosi zero przecinek jeden, czyli nic. Jedynie na szczęściu. Mogę gdzieś doskoczyć, to jest moja jedyna opcja, że ja gdziekolwiek wskoczę. No, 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 no. Widzicie mój parkour.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Fajne dźwięki. <laughs> Takie... Mogliby trochę jednak zrobić takie normalniejsze. Ale dobra. Co, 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 co? Kto mi tu strzela? Kogo mam w łeb strzelić? Ktoś chce z noża? Chce ktoś z noża? No, z noża? No, z gnata chcecie? Z kolta? To chcę dostać. Czemu tu nikogo nie ma? Się pytam. Idziemy gdzieś, bo tu nie ma co siedzieć na tyłku, bo to się nie opłaca w ogóle nagrywać. Łe, no co, co tu się w ogóle wyrabia? Cóż oni tak...
Przejęli nam punkt kontrolny!
No świetnie. Przeróbka yy, Battlefielda. <laughs> Tak wam powiem, jak ktoś nie skumał, o co chodzi z Battlecraftem, z tym trybem. Przeróbka Battlefielda. I tyle. Wow, wow, wow. Ale bardzo fajna przeróbka. <laughs> Aktualnie nie mam tego Battlefielda, to sobie przynajmniej w Minecrafta pogram. Ała! Ciśniemy w dół. Bo tu się coś wyrabia. Może tu coś będzie, jacyś wrogowie albo ktokolwiek. Przejęty jeden na sześć.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Nie. Czemu to są białe flagi? Nie, nie ogarniam. Dobra, nieważne. No kurde, czemu tu nikogo nie ma? Niech mi to ktoś wytłumaczy. Halo. Dobra, ja stąd idę w ogóle gdzieś. Ja tu będę kombinować teraz, żeby kogokolwiek znaleźć. <clears throat> To myślałem, że tu ktoś żółty stoi, a to kwiaty. No ej, no nie róbcie mi tego na odcinku. Że nikogo nie ma. Halo. No nie. No naprawdę. Tak, jak mi dobrze odcinek wyszedł, to mi się coś spierniczyło i się dalej przesłać mi nie chciał. Nagrywam kolejny jako pierwszy też. Oczywiście nie moja pierwsza gra, no ale mam nadzieję, że już to przeżyjecie, że gram w to ten tryb drugi raz. Nie mój pierwszy raz to jest z tym, z tym trybem. Chociaż mój poziom umiejętności jest taki sam. Tylko że wtedy udało mi się w minutę kogoś zabić. I to było to. Zaszłem kogoś i w plecy, żebym mu strzelił. Nawet się nie skapnął. Piechota czerwonych wygrywa. A ja nikogo nawet nie zabiłem. No widzicie? Jakie nie fair. Dobrze. Czyli mamy w sumie wygraną. Ja muszę ściszyć ten komputer sobie szybko. Dobra. Okej, czyli ja jestem teraz na hubie, to ja robię pauzę i przechodzę do kolejnej rozgrywki, także słyszymy się za chwilę. Uznałem, że tak na szybko pokażę wam klasy, no czyli taka klasa, piechota, no moja. Tutaj jest snajper i tam trzeba odpowiednią ilość punktów poziomu mieć. No i tu są takie generalnie klasy, a my sobie już przejdźmy od razu do drużyny czerwonych i się gdzieś zrespmy. Dobra, idziemy tu.
Naprzód! Musimy wygrać tą bitwę!
No i dobra. Jak w Battlefieldzie zawsze jakiś dźwięk na dzień dobry, w sensie odgłos. Ktoś z dowództwa do nas se gada. Przejęte dwa na sześć, a złoci cztery na sześć. No, no chyba logiczne, że jak my mamy dwa na sześć, to oni mają cztery na sześć. E, dobra. Ło, ty, tama, ale fajny o, osioł czyjś. Nie mógłby być koń, to by było lepsze. O nie. Nie umiem tu strzelać nawet, pomocy. Jakim cudem ja trafiam w ogóle? Czy ja kogoś zabiłem? Chryst... Coś tu się w ogóle powyrabiało. Dobra. Czekamy na odrodzenie, tak jak to zawsze w Battlefieldzie było i od razu przejdziemy sobie do kolejnej gry. Tylko czy ja już mogę zacząć? Tak, już mogę zacząć. Dobra, idziemy dalej. Wow, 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 już sobie przejechałem źle. Dobra, pójdziemy tu, żebym się ciągle nie pojawiał w tym samym miejscu, bo was to też zanudzi. <clears throat> Ale nam... Ale nam dobijają. Ale kurde, czy ja kogoś pozabijałem? Yy, nie. Czy tak? Dobra, nieważne, w każdym razie dobrze, że w ogóle kogoś tam trafiłem. Najwyżej jak mi pomagali, widzę, że mi punkty poziomu w ogóle wzrosły. Cóż to za pustynia? Halo? Ale ja się tu bezpieczny nie czuję. Aha, granat, prawie go nie widać. Okej. Mam drugi poziom klasy i ogólnie drugi poziom no mojej postaci. Czy jakkolwiek to tam nazwać. Co to jest? Aha, to mi pokazuje najbliższego gracza, tak? Czy co? Co to jest? Głupi czad mi zasłania. Aha, punkty, które są ten, dobra. Dobra, dobra, nieważne. Ale to jest przeładowanie. A nie, tu się broń sama przeładowuje, dobra. Po prostu jak się ją wystrzela, to się przeładowuje. No i czemu tu znowu nikogo nie ma? No ja się pytam! Halo! Czy to jest oszukane? Flaga F zneutralizowana. Gdzie jest flaga F? Punkt D. Gdzie jest punkt F? Halo! Tu jest punkt F. Gdzie on jest? Chwila, czy ja się zbliżam? Zbliżam się.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Cicho. Wiem, że przejęli. Widzę na czacie i się zbliżam tam. I tak wiem, że zarobię kulkę prędzej, zanim tam dolezę. Zanim się tam doczłapię w ogóle jakkolwiek.
Dzisiaj mam szczęście, że mogę to nagrać, bo pewnie to się nie będzie często pojawiać, a tryb jest fajny. Niestety. Chociaż może mi się uda jakieś tam pojedyncze rundy raz w tygodniu chociaż wrzucić, żeby w ogóle coś było z tego trybu, bo mi się on podoba właśnie. Przestań się ruszać! Kurde, no widzicie go? Widzicie typa? No stój! No do diabła! Strafże go! O, skapnął się. Skapnął się, że do niego strzelam. Gratuluję gościu. A, dostał, dostał. Padł? Czy nie padł? Czy to ja go wyeliminowałem, czy to ktoś inny? A, chyba nie ja, jak zwykle. Chociaż może i ja. Dobra. Jakiś zwariowany osioł biega. Coś mu się chyba popierniczyło w głowie i ktoś go tam atakuje. Okej, ja tu pewnie zlecę. Chwila, żebym nie spadł. To nasz, dobra. Przyjaciel. Na szczęście. Telefon jest... Cicho bądź. Będziemy tu telefon plejkotać mój teraz. Gdzie ty tam strzelasz? Ja tam nikogo nie widzę. Głupia karta graficzna mi nie pozwala mieć dużego obszaru renderowania, ale to trudno. Ciśniemy dalej. Tam coś próbuję. Tam ktoś sobie stoi. Czy mi się tylko wydaje? Nie, to, to nie. Nie, nie, nie. Co, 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 co? Jeździec. Mogę wsiąść? E, tak, ty, ty, ty. Nie, nie mogę. Nie mogę. To jest klasa. Wow, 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 wow. O nie, o nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Chwila, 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 chwila. Muszę ogarnąć sytuację. Dobra, na szczęście do wody da się bez problemu skoczyć i nie zginąć. Dobra, ciśniemy tam dalej. Dawać, dawać, dawać.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Ktoś traci punkty, czy się je zdobywa? W sumie nie wiem. Tak patrzę sobie na te punkty i coś tak nie dociera to do mnie. Nie ogarniam tego trybu jeszcze i mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał dwie godziny. Przez to, że rundy jednej nie skończę. A zdobywa się, bo rosną w górę. Siema, Aniu. Szkoda, że się podwozić nie da.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
No i bardzo dobrze. Czekajcie, bo ja muszę iść w ogóle do jakiegoś punktu. Który będzie najbliżej? Ten będzie najbliżej. Którą stronę? Tam jest? Głupi czat, nie zasłaniaj mi. Zmniejszałem cię ostatnio i cię jeszcze muszę chyba zmniejszyć. Dobra, ciśniemy tam. Chwila. Nie tak, tutaj muszę mieć. Dobra, punkt F. Jest on, należy on do niebieskich. Także Czy tam był widz Rox M B? To chyba, chyba mu się serwery pomyliły, ale dobra. O kurde, ale mnie ktoś trafił. No nie. Także ja sobie tutaj zaliczyłem zgona. No i dobra, ja już od razu szybko się tu gdzieś muszę przetegocić. Dobra, mogłem się zrespić na szczęście od razu. Chwila. Gdzie to? Co tu jest? Halo? Kto tu strzela? Co tu się wyrabia? Co jest? Ja stąd uciekam, bo ja tu się w ogóle...
Przejęli nam punkt kontrolny!
Flaga B. Gdzie jest flaga B? Tu mam flagę B. Chwila. O kurde. Tak daleko ona jest? Serio? Dobra, lecimy tam, trudno. Jakąś akcję trzeba tu zrobić, bo to będzie nudne. To bardzo. Tak. I oby ta gra się nie, nie toczyła w nieskończoność. Wykminiłem sobie sposób, że nagrywam po pięć minut. I takie wow. I przynajmniej będę mógł to łatwiej przesłać, bo jak trzydzieści minut chciałem przesłać, to się nie dało. <laughs> Czas wynosił pięć godzin. Nie mam zamiaru tyle czekać. Wolę, żeby wszystkie przeszły w, w pół godziny.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
No, a teraz koniec gadaniu o tym, jak ja nagrywam, a skupmy się na grze, bo to co was to interesuje, jak ja nagrywam. <laughs> To to się powinno mówić nie podczas gry. dziesięć minut już, już trwa mecz. Chwila, bo ja się zgubiłem. No, no, no idę w dobrą stronę, dobra. Po prostu przed siebie. <clears throat> A faktycznie widzę Rox M B jest. Widzę, że ktoś tutaj go lubi, skoro się tak nazwał. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Ktoś się A S G nazwał. A S G, A S G. Chyba gry pomylił, <laughs> bo to to nie jest.
Przejęli nam punkt kontrolny!
To to nie jest A S G. Czekajcie, jak blisko jestem. Punkt B. O ja pierniczę. Serio tyle? Mi się wydaje, że bliżej byłem. Jak to jest? Nie, mnie tu chyba tepło do tyłu. To jest to zaszukane. Nie, no niemożliwe. Jak? <clears throat> Biegnijże. O, a gdzie ja tu trafiłem? Tu się powinny chyba te pola na czerwono robić. Nie chcę, żeby mnie było słychać, ale spierniczać mi z tego pola. Bo ja tu muszę to przejąć. Aha, ja to teraz neutralizuję pewnie dopiero. O ludzie. Gdzie ja jestem? W której fladze? Chwila, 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 bo powinno mi pisać jakieś jeden metr.
F. To gdzie ja jestem? Co to jest za punkt? Czy ja go przejmuję w ogóle, co? Nieważne. Nie, nie czaję tego, może coś trzeba przytrzymać, nacisnąć, albo mi się coś zbugowało. Kij to wie, idziemy kogoś poszukać do zabicia, nie będziemy tu stać. Gdzie tu jest przejście jakieś? Szybko, no. Przejście mi tu jest potrzebne. Dobra, mamy granat. Uwaga, Achtung! Granaten. Pierdulut. No i też nie... Nie przejdę, bo się, kurde, teren... Aha, i terenu się nie da niszczyć, no świetnie. Chociaż czekajcie, wskoczę tu. O właśnie. Dobra. Idziemy do celu. A, idziemy do celu, ha, ha, ha. Dobra, wracamy. Doszłem do końca mapy. Hmm, no naprawdę. Gdzież ja dolazłem w ogóle? Czemu to nikogo nie ma? No co tu chodzi? Flaga F zneutralizowana. Ciekawe przez kogo. Ja chcę na ośle pojechać. Ja nie mam zamiaru tu siedzieć na zasadzie. Nigdzie nie iść. <clears throat> Kurde, no trochę nudno. No. Tak wtedy mi się działo ciągle.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Non stop. Ciągle były strzały, tak jak na początku, a teraz nie ma nic. No, pięknie. Ale i tak mam nadzieję, że to będzie w miarę fajne. I mam nadzieję, że coś mi z tego wyjdzie. Kurde, oni mają trzysta pięćdziesiąt dwa, no trzy, nieważne. Ile mają, tyle mają. Chwila. Jak tam?
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Czy ja się zbliżam, czy ja się w końcu oddalam? Bo ja już nie wiem. Bo to już jest dziwne. Mi się nawet myszką ruszać nie chce. No nie. No naprawdę. Tu się da zginąć jakoś? Zabić się czy coś? Jakieś slash kill czy coś? Może się bym dział... Gdzieś indziej bym się chciał zrespić. Nie tutaj, tylko kurde czekać. Łe, no co to ma być? Kolejna granica, no. Nie no, wiecie co? To jest głupie. Próbujemy. T slash K I. No nie. K I L. Komandos kebab. No raczej nie. Chyba wiedzieli, że ktoś spróbuje to wpisać. <laughs> Okej. Okay. <clears throat> A jednej flagi nikt nie przejął.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Ja nic nie mówiłem.
Ja nie mówiłem, że nikt...
Przejęli nam punkt kontrolny!
Czy mam tam wejść do świata gry i kogoś pierdyknąć w łeb? Wiecie co, zaczyna mnie to denerwować powoli. Ojojoj. Dobra, dostaję skądś. Nie wiem w ogóle skąd i co tu się dzieje. Tam mi strzela Franca gdzieś. Za słaby mam obszar renderowania. No to jest nie fair. Co na tym jest? Świetnie. Jak można walczyć z kimś, kogo się kurna nie widzi? Przecież to jest oszukane. Dobra. Idziemy. Hmm, hmm, hmm.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Zaraz cię wyciszę, bo mnie zaczynasz lekko denerwować. Nie podoba mi się ten dźwięk, po prostu.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Nie, drzyj ryja. Tylko powiedz normalnie i po ludzku. Ostatnio go nie było. Kto mi tu z łuku strzela? Czy komuś się coś pomyliło? Bo mi się wydaje, że to jest druga wojna światowa, a nie yy, jakieś nie wiadomo co, że będziemy z łuku do siebie strzelać. Komuś się tu chyba coś pomyliło. Nie no, tragedia dzisiaj po prostu. O, ktoś się nazywa Ezio. Ezio, tak jak <laughs> Assassin's, Assassin's Creed dwa.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Tak, świetnie, great. A oni już to wygrali. W ogóle ja... Czemu tu nikogo nie ma? Bo mnie coś trafi zaraz. No tu jestem, tu. Mogę jakąś flarę wystrzelić. Tu jestem, halo, tu. Tu przyjdźcie. Chcę się z kimś postrzelać. To jest nudne. Pierniczona dziadostwo, no. By to coś. Może w to sobie zagram na streamie, o którym jeszcze nikt nie wie. W godzinie, w której ja to nagrywam, czyli dwudziestej w nocy. Jeszcze nie jakaś mega godzina, czemu mnie cofło? W Minecrafcie nie cofaj. To jest oszustwo i tyle. Głupie cofanie. Dobra, niech ta gra już się skończy, bo to jest naprawdę już nudne, że tu nikogo nie ma. Wysadzam się.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Świetnie się wysadziłem.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Chyba jak się wysadzam, to powinienem zginąć. A nie. I się chciałem zrespić gdzie indziej. Zmarnowałem se granata. Świetnie. Super. No i teraz będę łaził w kółko i nigdzie nawet nie dojdę. No by was coś. Dostałem? To mi się tak wydawało.
Mam sposób na odnowę życia. Trzeba strzelać. <laughs> Co strzeliłem, to mi się życie odnawia. Ty patrzcie. Ale cheaty.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Czy to się mi tak jakoś po prostu złożyło dziwnie?
Przejęli nam punkt kontrolny!
Nie wiem, dobra. Co mnie to w sumie interesuje? Ach, jest ta głupia bariera. Ja wychodzę, mam to gdzieś. I się nie da. Stoję w barierze. Super. Świetne, po prostu. Najnudniejszy odcinek ever. Zaraz tu sam umrę z nudów. Dobra. Widzę, że się już kończy mecz, także ja już mogę się z wami żegnać. W sumie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i do usłyszenia w jakimś innym. Jeszcze sobie, sobie w sumie zaczekamy, aż nas stąd wywali. Także ten, no. Co to był za dźwięk? Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że mimo tego, że tam było już tak nudno, że normalnie do pożygania, to że wam się i tak w miarę to podobało i do usłyszenia w kolejnym moim jakimś odcinku. Cześć!